Witam Państwa bardzo serdecznie, jestem kamerzysta i dzisiaj nadszedł ten wielki dzień, w którym wykorzystamy to, co znajduje się dokładnie za nami, czyli saunę, bo w dzisiejszym odcinku nagrywamy film Kto najdłużej wygrywa w saunie, wygrywa aż pięć tysięcy złotych. pięć tysięcy złotych dla zwycięzcy.
Ja wygram.
Dasz radę, Jaszczur?
Ja nie lubię sauny.
A ja lubię. Ja mogę siedzieć.
Ja nie lubię. Tam co tam duszno jest gorąco, co w tym fajnego jest?
Dlatego o to w tym chodzi. Kto wytrzyma najdłużej, wygrywa piątkę.
Ja nie lubię.
Piątala. Także, jeżeli ty jesteś nowy na kanale, tak dokładnie do ciebie mówię, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na moim paluszku, zostaw tam na dole i dąż do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce, bo mam nadzieję, że do końca wakacji uda nam się wbić milion subskrypcji. Liczę na to, że pomożecie mi i mam nadzieję, że tak dokładnie ty mi pomożesz wbić ten milion.
Jeżeli chcecie kupić takie wisiorki, piszcie do mnie.
Ale to przecież to jest zwykła ładowarka, Jaszczur.
Nie, to jest nowa moda właśnie taka, że elektronika, te sprawy, to jest taka moda właśnie dla ludzi.
To żadna moda.
On by nawet zareklamował ci budę dobrze, dobra.
Yy, bardzo ładna złodziejka.
Ciubuda jest bardzo porządna, można kupić rzeczy tanio.
Z U S B. Tak.
Dredziarz, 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 wiesz co dzisiaj nagrywamy? Wiesz co dzisiaj nagrywamy? Dzień w pieprzonej saunie. Kto wytrzyma najdłużej, wygrywa piątala.
Piątala?
pięć tysięcy złotych.
Piątala?
Ty, beatboxer, dawaj jeszcze raz. Dobra, bo wy jeszcze nie wiecie o tym. Pięć koła, dlatego kto najdłużej wytrzyma w saunie. Też bierzesz udział, czy nie bierzesz?
Dobra, idziemy.
Bierzesz?
Włączyłeś saunę?
Na pewno?
Włączyłem.
Ja to wygram. Twardo.
Ale już się grzeje?
pięć tysięcy złotych, hejter.
No co ja sobie za pięć koła kupię? Zakrętki do wentylków?
Za pięć
Do auta?
A ty, Karinka, bierzesz udział?
Za pięć koła to ty
Nie!
No jak nie?
naprawisz, a nie.
Ja nie lubię ciepła.
Musisz wziąć udział.
Ale po co mam wziąć udział, skoro i tak pierwsza odpadnę?
Nie, masz wziąć udział.
No dobrze, no.
A ty co taki, wiesz, że przegrasz?
Ale Karinka siedzi codziennie w tej saunie i ona jest wytrenowana.
A mówiła przed chwilą, że nie lubi. A tak, bez kitu, ona wchodzi do tej...
A weź zrób tak.
Bez kitu, Karinka.
Dredziarz, chodź zróbmy tak.
Ktoś chyba tutaj oszukuje.
Nieprawda.
A co ty smażysz? Znowu makaron?
Kolację.
Pewny ty.
Ja nie wiem, czy ja chcę walczyć o swoje życie za pięć koła.
Pięć koła, dawaj.
Ale to zemdlejesz normalnie, ty jesteś normalny? Jak możesz zemdlać.
A co ty w ogóle gadasz?
Damy radę, przestań.
Co ty gadasz? Ja pamiętasz, jak mieliśmy dzień ze świeczkami?
Zamknięcie. Nie wiem, stary.
Mordo, damy radę, wytrzymam.
Szoferku, bierzesz udział, tak?
Co?
Jesteś, chcesz wygrać?
No tak, no pięć koła lecimy.
Ale powiedz, czy chcesz wygrać, po prostu.
Ale ja, ja, ja to wygram, chłopie.
A ty wygrasz, czy nie wygrasz?
Ja wygram, jesteście lamusami dla mnie. Ja jestem najlepszy.
No i widzisz, ja nie mam takiego właśnie zaangażowania.
Leszcze.
To jest mój D J, to jest mój D J.
To jest twój D J?
Tak.
D J, D J.
A to ty, on, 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 on serio gra? Jakieś koncerty?
On jest D J-em moim, jak ja idę, idę spać, idę...
Tak. Na podwórku z balkonu, ty.
<laughs> Hej, ty w ogóle wiesz, jak to odpalić? Ja, ta, ta sauna jest tak...
Ja, ja jedyny tutaj wiem, jak to odpalić.
No. I co to, sto dziesięć stopni?
Yy, nie sto dziesięć stopni, czy ty jesteś łomem jakimś?
Na ile?
Ja włączyłem po prostu i nie będę ci tłumaczył jak, bo będziesz wiedział jak i będziesz się popisywał przed dziewczynami później.
Aha.
Nie, niech ciebie to nie interesuje lepiej. Tutaj jeszcze mamy taki garnuszek specjalny. O, woda jest, bo Wiolka tutaj siedziała, bo myślała, że jak sobie posiedzi w saunie, to schudnie. No niestety jej nie wyszło, no nieważne, to jest woda, ale trzeba to do pełna nalać. I tą wodę leje się tutaj na te kamyczki piękne.
No. I one powi...
Do tego piecyka. Tak, i to paruje, i jest para wtedy, no i jest wszystko pięknie.
Dobra, a ty się pomieścimy w ogóle wszyscy?
No nie, będzie śmiesznie, nie? Ogólnie. Yy, generalnie to jest na trzy, ale maks na cztery. Tutaj się jedna kładzie, tutaj druga, yy, trzecia i tutaj czwarta może siedzieć. No ale my jesteśmy ile osób? W osiem, coś takiego, nie?
dziewięć, dziesięć, no.
No Będzie fajnie, nie? Same chłopaki są, nie?
Będzie ciężko się w ogóle pomieścić, także... No cóż, no zapraszam.
Ja się kładę na górze.
Ale tam jest...
Tam jest góra? To masz schody.
Schody? Jesteś wyżej, to jest zimniej, nie? Tak czy nie? Czy na... Nie, na dole jest nie.
Nie wiem do, nie wiem do końca, jak to, to działa.
Ty zapomniałem, ja wiedziałem.
U góry jest chyba cieplej, tak mi się wydaje.
U góry.
Że po, ciepłe powietrze leci do góry.
Mhm. I to tam, y, czym wyżej, tym gorzej.
Zbieraj się, gdzie wciuch...
Czym wyżej...
wciuchał do sauny? Chcesz iść? Ale będzie fajny dzisiaj film, nie?
Musimy poczekać, aż się rozgrzeje jednak. Ale to co? Przecież to jest miejsce dla paru osób, człowieku.
O! Jak dla paru osób! Ja jestem tak duży, że tylko dla mnie, no co ty, no? Co ja mam tak usiąść?
No tak.
No tak, jak ty sobie wyobrażałeś?
Wszyscy siadamy tak jak tak.
Zapal światło.
O tak, ciaśniutko.
To ja ci proponuję zrobić tak, ja ci pokażę.
No co, tu nie ma światła.
Tu się światło zapala? A nie, to spłuczka kibla.
Ale patrzcie, tutaj macie klepsydrę, która wam pokazuje, ile wytrzymacie.
Patrz, jest światło, to mówi, że nie ma.
To zrobimy tak, patrz, tak o, tak o.
dwadzieścia trzy.
Nie, nie, o ty pojebie!
Jesteś?
Co ty robisz?
Nie, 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 no nie, nie, nie.
Co? Ej, ale co ty robisz?
Przestań, no!
Co to jest?
Schładzam cię.
<laughs>
Woda, chodź!
To jest kociołek Obelixa i Asterixa.
Masz, no! Mordo, no!
To będziesz miał moc, kociołek to jest, daj się napić.
A co to jest?
To jest moc, y, nie tak!
Co wy robicie?
To się pije z chochli.
No nie lejcie!
To się z chochli pije.
Ja idę, wychodzę stąd, elo.
Patrz, to jak zrobisz tak?
Dobra, poczekajmy.
Jak w Asterixie i Obelixie.
Słuchaj, jak z kociołka, jak z...
I teraz masz potęgę i moc.
Przestań, jak z kociołka to na grubo.
Dobra. Ja bym teraz mógł cię, patrz, podniosę cię.
A co, wy byliście w tym e, w saunie siedzieć?
No żeby w pot wsiąkało. A co?
Dlaczego dla mnie nie ma rozmiaru, no?
No może, no, no nie wiem, no.
O, ta jest fajna, ja ją ostatnio nosiłem, to jest fajna.
Widzisz to? trzydzieści osiem. trzydzieści osiem.
A ja mam trzydzieści sześć, także nie dużo więcej.
Widzisz, to tysiąc pięćset, sto dziewięćset. dwa miliony osiemset.
czterdzieści cztery, czterdzieści cztery.
Nie macie formy w ogóle, zero formy.
A ty, Dredziarz, ile masz? dwanaście?
Patrz, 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 patrz.
Co ty chcesz?
No nie, no jeden mięśniaczek, kurwa, żeby pokazać, że będzie czerwono, przepraszam za przekleństwo.
Weź odejdź, nie dotykaj. Ale proszę mnie nie dotykać.
No przestań, no. No eee.
A i widzisz, nie udało ci się. Nie udało ci się, no i widzisz, nie wyszło ci.
Będziesz szedł do sauny, to mi wyjdzie.
To są jakieś już y, specjalne y, groźby?
Groźby. Czekamy, y, sauna już jest nagrzana, tak jak jaszczur nagrzany na wiole.
Ja idę. No, fu!
Uuu.
Wiesz co, obrzydziłeś mi wszystko,
Daj spokój.
Chociaż nie, ta, takiej temperatury tam się nie da uzyskać.
nie?
Dobra.
Dawaj zimnej wody.
No leje, to zimno, ty.
Ale nie jest aż tak gorąco.
No co ty, jaszczur, tam jest siedemdziesiąt stopni.
Dla mnie jest okej.
I co teraz się ochładzacie?
Jaszczurki lubią się wygrzewać.
Aha.
I jeszcze...
Dobra, weź tam polej na te kamienie. Zobaczymy, jak ci pójdzie. Uuu, będzie ostro, no. Dobra, właśnie ja wchodzę ostatni.
Ej, tu jest napisane, że to czterdzieści jeden stopni.
czterdzieści dwa, dobra, właśnie, bo otworzyliśmy przed chwilą. Nie, nie zwiększaj, dredziarz, zostaw.
Mam to zostawić?
Tak, właśnie.
On nakliknął na sto dziesięć.
sto jeden stopni i zaczynamy na sto jeden stopni. To będzie szybki challenge, bardzo szybki challenge.
Jak szybki challenge? Ja myślałem, że się zrelaksuję trochę w tej saunie, wszystko ze mnie wyjdzie, toksyny i wszystko, no...
A czemu ty ubrałeś moje majtki?
Trochę mam.
Jak twoje, jak y, ty masz moje.
No przecież to są moi! Ty jesteś nienormalny jakiś.
Jest chory psychicznie.
Co ty za głupoty gadasz?
Jakie slipy.
Jak to ty masz moje, a nie ja twoje?
No Karina, przecież pamiętasz, że kupowałem to w Dispensum.
Ja jestem w szoku, ale...
No kilka par masz takich.
Ja...
Ja też mam takie same.
Ale zabrałeś mi z szafy, no.
Ja mam Supreme.
Dobrze, chcesz? Yy, ściągnę.
Supreme.
Chcesz?
Nie, nie, dobra.
Dobra, musicie się jakoś upchać, bo...
Idźcie do góry, ja wchodzę ostatnia.
Ja nie chcę do góry.
Dobra, właśnie! Właś, właś.
No ja to to moje miejsce.
O.
No tutaj macie jeszcze miejsce.
No siadaj tutaj.
A to trzeba pod dupę ręcznik, żeby nie parzyło, tak?
Dobra.
No tak.
To czekaj, ja muszę się poprawić.
Co? Serio?
Dobra.
Dobra, przestań tam.
Ja pierdzielę.
Zamknęliśmy i cóż, czekamy aż odpadnie pierwsza osoba i wtedy wydaje mi się, że, że włączę po prostu nagrywanie, bo nie ma sensu tego nagrywać w międzyczasie. Chyba że będą rzucać jakimiś śmiesznymi tekstami, no to po prostu odpalimy tutaj.
A czemu...
Żebyś tam nie wpadł do tego yy, żaru tam, żeby ci kamera nie spadła.
Że, żeby nie było, żeby nie było.
No nie! Nie! Ja wącham wszystkie stopy.
O, jak on tak tym sypnie, to tak paruje w nas gorącem.
Włącz może ten czas.
Ale to jest gorąco.
Czas, tak, czas.
piętnaście minut.
Ciekawe do czego czas?
Ile pie...
Ja pierdzielę, jak to jest duszno.
To jest piętnaście.
piętnaście minut.
A patrzcie na to, patrz.
Co ty robisz?
Patrz, żeby nie było.
Weź, bo to tracimy energię na niepotrzebne rzeczy.
O.
Ale ja tu mam najgorzej, bo ja tu mam najbliżej do tego.
No masz, no.
Tam jest, jest fajnie.
Ja pierdzielę.
Przecież nikt ci nie będzie żałował, sorry.
Ogromne.
Ty jesteś nienormalny, zostaw to już! Wystarczy, jesteś psychiczny jakiś.
Moje.
No możesz mnie ochlapać.
Ale gorąco się zrobiło teraz nagle.
O!
Jo, nie lej tego, nie
Nie rób już
Ale już...
lej.
tak.
Nie!
No co ty robisz?
Ale do tego już nie, bo już jest gorąco.
Dobra.
Dobra, jesteśmy tutaj jakieś dwie minuty i naprawdę jest tu gorąco. Kamera mi zaczyna parować.
Oddychać się nie da.
Naprawdę przysięgam wam, że kamera...
Ty jeszcze najwyżej jest.
Spójrz na moje...
Kamera mi zaczyna parować, przysięgam wam.
A ciepło idzie w górę zawsze.
Ej, jest nie...
Nie wiem, nie wiem w ogóle jak to nagramy, bo kamera zaczyna mi parować, także najprawdopodobniej zaraz będę nagrywać i przez szybę i po prostu ja odpadnę.
Weź, rzuć mi koszulkę.
Daj trochę tej wody, daj trochę. Chodź.
Teraz daj, a wcześniej...
Daj.
Dzielę jak Jezus, patrz!
O, ale ja go nie prosiłem.
W ogóle wy w ubraniach jesteście też, jak wy to robicie w ogóle?
Dziękujemy.
Weźcie striptease jakiś tutaj.
Co tu się dzieje?
E, to ty zrób może.
Ja, ja, ja już...
Jak ja jestem w stroju kąpielowym.
Ja, ja nie, nie po... Aaaa!
Zaparowały mi okulary, nie?
Ale chłodna to woda,
Teraz już nie. <laughs> Teraz już mi nie zaparowały.
Wącham wszystkie stopy tutaj.
Co chcesz ugniatać?
On masło ubija.
Przestań!
Masło chcesz ugniatać?
Uuu, lecimy!
Jezus, a ja muszę tu obok siedzieć. Całą wodę zmarnował.
Nie wiem jak oni, ja już jestem mega spocony, minęło jakieś, no nie wiem, z cztery minuty. Jest ostro, jest ostro, jest ostro.
Ja jestem mokry cały.
Tu jest kurwa strasznie, nie?
Ze względu na to, że jest tyle osób, jest, jest coraz gorzej, bo jest coraz bardziej duszno przez to.
Jeszcze gorzej, brak powietrza.
No.
On mi się w głowie już kręci dlatego.
A dobrze drzwiczki zamknąłeś? Dobrze zamknięte są?
Tak, dobrze są zamknięte drzwiczki, dlatego obawiam się, że zaraz może skończyć nam się tlen.
Dobra.
Więc tutaj nie problem, nie
Udusimy się?
Nie skończy się.
problemem będzie temperatura, tylko brak tlenu.
Będziemy bić się o każdy tlen.
Tu chyba są jakieś te dopływy tlenu, czy nie ma?
Czyli
Nie wiem.
Nie ma?
musimy, muszę ich zabić.
Ej, uwaga, mam challenge. Kto puści bąka?
Nie! Ty, ja pierwszy! Karina, musisz być pierwsza.
Nie!
<laughs> Dlaczego ja?
No bo chcemy poczuć tego bąka, no! No słuchaj, no. Nie chcemy cię męczyć, sorry, musisz być pierwsza.
Eee.
Po co ci pieniądze?
Nie wychodź.
Ja jestem załamany
Pięć
A, a,
ogólnie.
koła, pięć tysięcy złotych do wygrania.
Boję się.
E, nie da się tu oddychać, nie?
ja i tak mam najgorzej, bo siedzę najbliżej tego.
Ja się duszę.
A ja nie stoję najbliżej tego?
Nie, ja stoję najbliżej.
Nie no, my mamy najgorzej.
Patrz.
My mamy najgorzej, bo ciepło idzie zawsze w górę.
Nie.
No to sama się przesuwasz.
Jest porówno, bo my jesteśmy bliżej, za to oni są wyżej, więc jest
Daj mi
No zawsze
sprawiedliwie.
wodę.
idzie w górę, no nie?
Ale ja, ja mam najgorzej.
Ojoj, czujecie to?
Ty nagrywasz.
Czujecie to teraz? Jak...
Ale ja przecież to jest katastrofa, nie?
Ja padnę.
O Jezu!
Zobacz, jaki dredziarz jest czerwony w ogóle cały. Jakby wrócił z Egiptu, opalony.
Teraz już zawsze jest. Ja się muszę schować, słuchaj.
Nie, zem...
No jest coraz gorzej, nie wiem jak wam, ale mi jest coraz gorzej, nie?
Ja zemdleję zaraz.
Tobie chyba przez co inne jest gorąco, co?
O!
Nie otwierać, nie?
Ja mam...
On...
Nie otwieraj, nie ma co, jest dobrze.
A, nie, otwórz, otwórz.
Minęło osiem minut, dziewięć może. Eee, zaparowuje mi cały czas, nie? Jest coraz gorzej.
Otwórz okno.
Muszę to przecierać co chwilę, bo jest coraz gorzej.
No to przecieraj, no.
Przecież to jest katastrofa.
Nie.
Chce ktoś odpaść?
Eee, jaszczur.
A ile płacisz za odpadnięcie?
Nic.
No to chyba nic.
Ale mi jest tu dobrze, nie?
Ile?
Mi jest tu dobrze.
Ile?
sto jeden stopni jest ustawione.
Aaaa!
Co ty gadasz?
Patrz, patrz, patrz na
Dredziarz ustawia
sto jeden stopni
to! Zimna
Nie, sto...
jest...
woda! Yy, kamerzysta, patrz, zimna
Słuchajcie.
sto dziesięć, sto dziesięć ustawili.
woda. Zobacz, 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 zobacz.
sto jeden jest ustawione.
Aaaa!
sto... Jaka zimna woda, co ty nienormalny jest? Czy to się zagrzało już? Tu jest sto jeden stopni ustawione.
No taka letnia jest, nie?
sto jeden. Sam widziałem.
To czyli teraz może być około siedemdziesiąt pewnie.
Jest...
I będzie coraz cieplej.
Jest coraz cieplej, słuchajcie.
To się rozgrzewa, tak?
Słuchajcie, moglibyście wyjść, bo mi jest ciasno, chciałbym się rozłożyć.
Pamiętajcie.
Idź.
Odpoczywam. Ja tu przyjechałem na pełen chill, a nie siedzieć z tobą. Wystarczy mi siedzenie z tobą w aucie. Mógłbyś, mógłbyś wyjść już, chciałbym odpocząć.
No ty wyjdź. Właśnie tam sobie odpoczniesz, będzie lepsze powietrze.
Gdzie, w aucie?
Nie, nie, ja, wo, ja wolę tu. W aucie puszczasz bąki, tu się wstydzisz.
Dobra, to oboje po prostu. Jest tragicznie.
Nie.
Płacę dwieście złotych, żebyś wyszedł.
Nie, ja nie wyjdę, bo ja...
Ja się już sam wleję.
Jaszczur trzysta.
Eee, no stary, za dwie stówy?
Ja, ja twardo, twardo.
No kur...
Ej, a to jest deal, dobra.
Ostatni raz.
Każdemu dam po trzy stówy, jak wyjdą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć, trzy razy sześć, ile to było?
Okej, dobra, dasz im po, po ten, a ja nie wyjdę, ja będę z tobą konkurować.
Nie.
Jeżeli przegrasz?
Dobra, dobra. To, to by było, to by było dobre.
Ja nigdzie nie wychodzę.
Dobra, ja wychodzę.
Jeżeli przegrasz, co serio?
Ja już nie mogę. No a co ty myślisz?
Ale, ale to...
Mówiłam, że nie lubię ciepła. Ja tu maksymalnie siedzę dziesięć minut, a już minęło tyle.
Ale w ogóle Karina oszukujesz, nie?
Dobra, Karinka, nie postarałaś się. E, powiem wam, e, mi jest tutaj naprawdę przyjemnie i e, ja się tu zaklimatyzowałem, nie?
Dredziarz?
Ale co ty robisz w ogóle? O...
Ale mógłbyś tutaj na chwilę buzię swoją mi użyczyć?
Nie podchodź do mnie.
Patrz, mam nowy patent, żeby ich kurzyć stąd, nie?
Ty jesteś nienormalny, nie dotykaj mnie.
Bo to wszystko idzie do góry, będę psikał, ta para będzie szła do góry,
Ale... Co ty...
Ej, ale to powinniśmy jakieś limity
oni wyjdą w końcu, nie?
Co on robi?
wprowadzić.
Zobacz, co on zrobił! On normalnie klęknął tutaj, przed moją głową.
Dobra, weź!
O nie rób tak!
Nie rób tak, nie!
Nie lej tego, bo to paruje się do oblicza.
Dobra. O kurde!
Od razu jedzie, ty!
O Jezu, o teraz już jest...
Ale polałem ja!
O ja nie! O, ja tu nie mogę oddychać!
O Jezu, aż mi zaparowało.
O, ja, ja wychodzę! O, dajcie mi... Jaszczur!
No daj mu wyjść!
Ale zaparowało jeszcze paruje.
Ale tu jest gorąco, dobra, ja wychodzę, ja nie mogę tu oddychać, mordo.
A.
O Jezu, a dobra, jest różnica.
Ale ja też chcę wyjść od razu!
Wypuść mnie! Ej, tu na dole macie o wiele lepiej. Ale dobra, ja spadam.
Nie, bo my jesteśmy bliżej tego.
Dobra, dobra, nara, nara, nara.
Przepraszam was za obraz, który może być troszeczkę zdefraudowany, ale jest tu naprawdę tak parno, że ledwo co...
Daj mnie tomu chochle.
O jest.
Jaką...
Chce ktoś odpaść?
Lej! Więcej! Lej!
<laughs> Zimne, nie?
O!
Ale to nie czuć nawet tego.
No dobra, już, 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 już.
Nikt nie chce odpaść na pewno?
Nie?
Nie, nie.
A kamera w ogóle jak nie w ogóle jest zaparowana ta
Ja odpadam ostatni.
Ja nie mam tego w planie.
kamera.
Wyjdźcie od razu, bo ja nie odpadnę.
Nie ma, skończyło się.
Nie ma już wody.
Dobra, uwaga. Wyjdźcie, dam wam po pięć stów.
W dupę sobie swoje pięć stów.
Po pięć stów.
Raz,
Pięć stówek dostaniecie.
Nie.
dwa, trzy, cztery. Słuchajcie, ja wam dam po tysiaku. Idźcie sobie.
Yy, wal się na ryj.
Ale dajcie mi poleżeć jeszcze trochę.
Ale twój.
Ale wtedy każdy ma po tysiaku. Co to za ma biznes ty masz?
Fajnie jest.
A, bo my to zapomnieliśmy w ogóle, żeby to obrócić.
To już minęło chyba dawno.
Drugi raz, nie? Tutaj siedzimy ten czas.
Ale to siedzimy dłużej, bo zapomnieliśmy to obrócić.
No.
O,
O, jest...
Bo nikt o tym nie myślał, nie?
Jest ogień taki, że dajcie spokój.
ja zaraz umarnę.
Petarda, co?
Myślę, że siedzimy powyżej dwudziestu pięciu minut.
U, umarnę, umarnę zaraz.
No. sto jeden stopni, ludzie.
Ale weź, e, trzeba się wychillować.
Przestańcie z tą wodą, ja wychodzę stąd. Jestem już cały mokry.
Jest okej.
Za dużo wody wlałeś i czuć spaleniznę i jest strasznie duszno.
Jest tragedia.
Dobra, zostało nas raz, dwa, trzy, pięć.
Ja wychodzę, przepraszam.
Jest dobrze.
O, mam więcej miejsca! Tak! Jezu, o tak! Poczekaj, ja sobie poradzę. Ja...
Nie, o, masz, masz.
Śmietniku, przestań to robić!
Zostańcie, zostało pięć osób. Uff, jest tragedia. Ja już czuję, że mnie znosi z nóg.
Ej, wiesz, że to jest niebezpieczne.
Nie, jest to bezpieczne.
Jest strasznie niebezpieczne, ale woda pomaga, naprawdę woda to jest jak zbawienie tutaj.
Jest bezpieczne, jest... Nie widzimy już tam praktycznie na tej kamerze. Widzicie, co się robi wokół, wokół kamery. No po prostu to jest ciężko tu.
Ostatnio mi było tak gorąco, jak mi Wiola nago weszła do pokoju, nie?
Przestań.
Aż tak?
Ale ty masz...
<laughs>
Ja pierdzielę, jesteś obrzydliwy.
Nie macie pojęcia.
Wiesz co?
Jaszczur, odpadnij!
Słuchaj, patrzysz się na te drzwi. Wyjdź. Proszę cię, wyjdź.
Wyjdź, po prostu wyjdź.
Ja nie wychodzę, go.
Za pięć stówek.
Ja wychodzę ostatni, nie? To macie gwarantowane.
Tak.
Dobra, wracamy,
Umarnę, umarnę.
Przysięgam wam, że jest naprawdę tutaj bardzo gorąco,
wracamy do was za... Nie wiem, wracamy do was
Ja nie mogę
bardzo.
jak będzie sens to nagrywać.
oddychać.
Słuchajcie, patrzcie, jak, jak hejter odpada. Yy, przyjacielu, przepraszam cię, wypadł.
Nie przegrasz, bo jesteś za mało inteligentny.
O nie, dobra.
Wy już w tym momencie jesteście hot.
O ho, ho! O nie!
Cześć, hejter. Zróbmy mu miejsce. Yy, Jaszczur, weź wyjdź, zrób mu miejsce, żeby on mógł wyjść.
Tak, tak, tak. No.
<laughs>
To już jest grubo tu, nie?
Ja pierdolę, ale daję. I robimy tak. Pyk. Cześć, hejter. Nie ma. Wypadł.
Pamiętaj, że ja też tu jestem na górze, nie?
A no to sorry.
Wszyscy jesteśmy na podobnej wysokości.
Nie, e, w ogóle e, chciałbym dodać, że kamerzysta ma najłatwiej.
<laughs> Bo stoisz najbliżej drzwi, a tam powietrze trochę wlatuje.
To nieprawda.
Dobra.
Nieprawda.
Nieprawda.
Ma tak samo gorąco jak my.
Nawet wy tam możecie mieć lepiej, bo jest y, bardziej cyrkulacja powietrza.
Ale daje, ja pierdzielę.
Wypieprzać menele.
Sam jesteś menelem, ty.
Jesteś mało inteligentny, żeby wygrać.
Ty, nie szasta inteligencja, bo jej nie masz.
O Boże. Myślę, że już co najmniej minęła godzina.
Zmieniłem już miejsce, sam zauważyłeś.
Kamera już nie chce nagrywać, wyłącza nam się cały czas.
Wiesz, że możemy to ktoś... Co ty robisz?
Nie ma kurwa, koniec.
Odpadnij ktoś, no!
Jaszczur, jesteś najbliżej wyjścia, dawaj.
Wypieprzaj.
No.
Jaszczur, idź stąd.
Odpadaj. O Jezu, jak ty wyglądasz!
Jaszczur.
O Jezu, tragicznie.
Ty, farba zaczęła ci z włosów schodzić, e.
No i co?
Co?
Ktoś chce odpaść?
Co? Wydaje mi się, że, że chyba nie. Chyba nie.
Jest coraz gorzej, nie?
Dobra. Bo to jest bez sensu takie, taka, taka gra.
No.
Idziemy teraz jeszcze razem?
Pójdziemy razem?
Razem. Wstajemy i wychodzimy razem.
W sensie ja bym mógł jeszcze tu siedzieć, ale...
Ja też, ale to jest bez sensu, bo to jest bicie czasu.
Napijemy się.
Czas. Idziemy się napić.
Napijemy, chodź. Niech oni walczą. Ja wiesz, żebym został dłużej, nie?
Jaszczur, idzie z nami się napić?
Zobacz.
No to masz pięć koła do wygrania.
Tańczę tu.
Dobra, słuchaj, pięć koła nie jest warte przyjaźni i tak dalej, i zdrowia.
Właśnie. A my jesteśmy przyjacielscy?
Jak ktoś jest psychopatą, niech chce siedzi. Dobra, wychodzimy.
Niech, on jest psycholem, zobacz co on robi, zbliżenie zrób. Debil.
A, a wylej wodę i weź to posiedź, kurwa.
Dobra.
Kurwa, zobaczymy, kurwa, cwaniaczek.
Dobra, wypad, wypad, wypad.
Dobra, wychodzę stąd.
Dobra, idziemy.
Co, lamusy?
Mógłbym siedzieć tu dłużej, ale no dobra chłopaki, dam wam wygrać, dam...
No po co mi ta łyżka? Ja nie muszę ssać łyżki.
Nie wiem, czy to jest warte pięciu koła.
Jaszczurki lubią się wygrzewać, to tam.
Wyglądasz tragicznie, nie chłopie?
No i co, ale mogę siedzieć normalnie.
Ja nie wiem, gdzie jest moja maska, ale nagram się tylko od góry, tylko twarz. Tutaj, Jezu, ja też wyglądam tragicznie. Wyglądam okropnie, nie?
No jest gorąco, leci ze mnie, jak nie wiem, ale to jest takie do wytrzymania.
No, jest tragicznie, Jaszczur, jest coraz gorzej i ty doskonale wiesz, ja wiem, że ty bejtujesz mnie, żeby wygrać kasę, ale wiem, że ci ciężko jest, bo widać to po tobie.
No ciężko się oddycha, no.
Ja teoretycznie mogę wyjść. Ja jak da, da za dwa i pół koła.
Nie, wychodź po prostu. Ja wiem, że ty pękasz.
A ja mogę dołączyć jeszcze raz?
Nie.
Nie, przegrałeś to przegrałeś.
Zamknij drzwi, bo po, zimne powietrze leci.
Jaszczur, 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 wierzę w ciebie.
Team jaszczurki, team jaszczurki.
Szkoda mi ciebie trochę, jaszczurka. Bo ja się całkiem dobrze trzymam.
Ja też.
Tak.
Tak.
No właśnie, widać, jaszczur.
Normalnie.
Może chciałbyś wyjść.
No chciałbym wyjść, ale...
Ja nie chcę rozdawać pieniędzy, wiesz? Jednak zmieniłem zdanie.
Ale... Jestem zwycięzcą. I tyle.
No dobra.
No to zwycięzca.
Także oni tam siedzą. E, chyba posiedzę e, z nimi, ale tak na osobno, nie?
Ja się nie poddam.
Na, w sensie, że jakby nie na odcinku, zaraz tam wejdę jeszcze raz, bo ogólnie lubię saunę. E, wejdę sobie jeszcze raz, ale nie na odcinku, jakbym nie mam nie na odcinku, ale bo w sumie spoko się siedzi, nie? Tylko ja się ochłodziłem, bo ja przed chwilą się kąpałem w zimnej wodzie. I teraz w sumie zachciało mi się jeszcze raz wejść.
Ja nie wyjdę, nie? Ja ci to gwarantuję. Dawaj, dolewaj, wejdź i dolej, dolej wody.
Znaczy, dolałem wam wody przecież, co ty?
Aha, to ja mogę dolać, dobra.
Tu leży, dolałem sobie, tutaj, znaczy wam. <laughs> Dobra, to ja wchodzę do was, nie?
Nie wchodź, bo...
Czemu nie? Chcę do was na chwilę.
U, zostań.
Ty chyba głupi jesteś, że maskę zakładasz teraz.
No ona filtruje tak trochę, lepiej jest.
Tak, tak, tak. Weź, już mogłeś sobie odpuścić z tą maską, nie? Mogłeś sobie odpuścić. Dobra, ja idę do nich jeszcze raz.
No ja nie idę, się słyszę i
<laughs> Wydaje mi się, że... że odpuszczamy. Znaczy on odpuszcza. Ja nie wiem, czy chcę tam jeszcze wejść.
Jaszczur jest zwycięzcą.
Jest zwycięzcą?
Gratuluję, Jaszczur, zostajesz zwycięzcą.
Ja bym jeszcze trochę na... wbił do niego, nie?
Jest.
Mogę się.
On już ledwo co też zipie, ale nie, nie pokażę tego po sobie. Ja po prostu nie chcę zemdleć, bo już jest na takiej granicy, bardzo bliskiej.
Po pierwsze masz maskę, po drugie koszulkę w ogóle. Znaczy on też ma w sumie.
On też ma koszulkę, ale to już, to już jest na takiej y, mega granicy.
Ale ty masz maskę, stary.
Zobacz, zobacz jak on wyjdzie i zobacz, jak on będzie wyglądać. On już też jest na granicy, tylko ja po prostu nie chcę ryzykować zdrowiem za jakieś pięć tysięcy. Wolę mu wypłacić po prostu pięć koła.
Tak? A mi też wypłacisz?
No. No nie, bo przegrałeś. Trzeba było zostać.
Ty też przegrałeś.
No tak, dlatego muszę mu wypłacić.
<laughs> A wiesz, że daliśmy mu teraz świeże powietrze?
Spierdział się, patrz, spierdział się.
A wiesz, że de...
Przestańcie!
otwierając to, daliśmy mu świeże powietrze i się poczuł przez chwilę.
No tak, no bo...
Na chwilę się poczuł.
Ha, i kto wygrał?
Dajmy mu się poczuć.
Jaszczur.
Jaszczur wygrał?
Tak, no twardy zawodnik, twardy.
On jest twardy zawodnik, no.
Nie, że twardy zawodnik, tylko po prostu, no...
On poczuł skilla jakiego, wiesz?
Dajmy mu już wygrać. Ja może na chwilę wejdę na dziesięć minut.
Nie. Chodź, podjedziemy do bankomatu. On popisówy wali, yy, tylko włączymy kamerę i od razu stąd wyjdzie.
Nieprawda. Ja czekam na was.
Także, także do zobaczenia Państwu, widzimy się już w następnym odcinku. Pa, pa.